Moi drodzy, kupiliśmy Punto. Musimy przetestować Punto, ile one będzie jechało. Więc my sobie oczywiście pojedziemy w góry, ponieważ tutaj, jak sami dobrze wiecie, w ogóle tutaj utopiłem samochód, nie? Ja nie wiem, co z tym samochodem, czy on jeszcze jest do ratunku? Ty, jest do ratunku, bo ja mogę zrobić coś takiego, że wejdę do auta i holowanie, więc możemy wyciągnąć sobie ten samochód, ale przetestujemy Punciaka i moi drodzy, ciśniemy, ponieważ dzisiaj najprawdopodobniej chyba jest ostatni dzień zbierania grzybosławów, a jak sami dobrze wiecie, tam w górach są mega okazy. No, siemanko, usztowanko, z tej strony Domi and welcome back to Mushroom Season. Dokładnie, moi drodzy, testujemy naszego punciaka, zobaczcie, o nie, nie zapiskał na drugim biegu, a czasami jeszcze piska. Dobra, ten stoi na zielonym, co za typ, nie? Ale muszę wam powiedzieć, że on nie wpada w poślizg, tak jak robi to Polonez, ale i tak, no ciśniemy, no te sto na godzinę, no niestety jest wolniejszy niżeli Clio R S, ale po... Wow! Dobra, jestem, jest git. Ale skacze jak Adam Małysz. Ty patrz tego, nie? No idzie przez pasy, no dobra. <laughs> Śmieszny był. Robimy teraz tak, bo ja zapomniałem, że tu jest aplikacja holowanie. Moi drodzy, my wysiadamy tu z auta. Do... Co się teraz stało? Nie wiem, ale ja wiem, że muszę sobie tutaj przy... Oh my... One... Co się z nim stało? Czy ktoś już się próbował wyłowić? Ej, co się z nim dzieje? Czekaj, muszę enter by wsiąść. Czekaj, czekaj, enter by wsiąść, dobra. Enter by wsiąść! Tylko raz muszę kliknąć. Ty, bo mi powietrze... A nie, tu nie ma powietrza, dobra. Wsiadamy, moi drodzy, i co? Ja, czy ja odpalę ta... Nie działa. My tutaj, co prawda, możemy sobie światła załączyć, radyjko, wszystko działa, ale ja chyba teraz muszę wejść w aplikację, kliknąć tutaj. Ty, nie działa. I co teraz? I co, i co teraz? A może jak ja kliknę tutaj teraz? O jest, patrz, rzeczywiście działa. Wybierz pojazd, który chcesz przywrócić. Kirikoromo, Polonez, Fida, Tajda. Tego chcę. Dobra, przywróć. Po resetowaniu znajdziesz go na pobliższej drodze. Dobra, przywróć. Nie działa, bo on jest w wodzie chyba, chyba że ja muszę wyjść z wody. I teraz patrz. Mm, pomoc drogowa app. Tajda. O, jest Tajda i teraz przywróć. sto złotych. Zamknij aplikację. Gdzie jest ten samochód? Jest! Pojawił się! Wyłowili go za sto złotych? Ja nie mogę. Dobra, niech on sobie tutaj będzie stał, bo i tak dzisiaj nie będziemy, moi drodzy, rozwozić paczek, tylko my testujemy punciaka. Ja muszę zobaczyć, ile on pociśnie na tej prostej drodze. O! <laughs> Słyszeliście? Wrzuciłem drugi bieg i on dalej piskał. Jedziemy. Ale trzyma się drogi masakrycznie fajnie. Lepiej niż Polonez. O, <laughs> poślizgaliśmy to. Teraz tu i tutaj jest, moi drodzy, bardzo długa prosta. Ja bym sobie mógł teoretycznie też tutaj pozbierać grzyby, ale z tego, co mi się wydaje, to tam jest jakaś... O, zaczyna padać. Tam jest jakaś fabryka i oni pisali, że przy tej fabryce za bardzo grzybów nie można zbierać, bo one będą jakieś skażone czy coś. Ale my tak czy siak pojedziemy sobie w góry, bo tam są, człowieku, borowiki szlachetne. Miejmy nadzieję... O, Jezu, zaczęło padać. Która jest godzina? jedenasta. No przecież ja tu nic nie widzę. Ty jedziemy... Patrz, ile jedziemy. sto pięćdziesiąt trzy, sto sześćdziesiąt, szybciej niż Tajda jedzie. sto siedemdziesiąt, patrz to. Będzie sto osiemdziesiąt? Jest sto osiemdziesiąt, moi drodzy, ciśniemy dalej. sto dziewięćdziesiąt będzie, patrz. Jest sto dziewięćdziesiąt.
Dobra, sto dziewięćdziesiąt jeden. sto dziewięćdziesiąt jeden, hamuj, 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 hamuj. Ale hamulce to ma człowieku jak formuła. Dobra, tu jest, tu jest nasze miejsce. Ja może sobie, wiecie gdzie ja też pojadę? Ja sobie pojadę też tu. Tu gdzieś sobie wjedziemy, bo tu jest chyba też jakiś szlak i być może tutaj sobie znajdziemy jeszcze lepsze grzyby. Tu, tu jest wejście na szlak, dokładnie. Więc ja sobie tutaj wjeżdżam. Może zostawimy tutaj auto, bo to jest bez sensu. I ja już tutaj widzę człowieku szlachetne. O, o, tu są muchomory. O, o. Ale dobrze, że pada, bo znowu nowe grzyby wyrosną. Ja muszę znaleźć kolejno, kolejne stado tych kurek. Grzybki, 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 grzybki. Gdzie są grzybki, grzybki, grzybki? Tu jest coś jest. Muchomor. Tu coś jest, patrz tego. Mm, to jest ta podkawa, podkowa, czy jakaś tam podwinięta coś tam. A tu? Co my tutaj mamy ciekawego? Grzybki! Tu też jest koźlak podwinięty. O jest. A tu? Też koźlak podwinięty. No same trujące teraz łapie? Czy tu jest... Ja tu mogę wjechać w tą kałużę, chyba panie tryśnie. Oh my god. Ile muchomorów, patrzcie to. Całe stado. Tego to ja nawet nie podnoszę, bo też ma jakieś plamki. Skażony obesrołek, tego nie podnosimy, ale już widzę, że tu jest tego bardzo około mnóstwo. Więc, o, tutaj coś jest, tu. Tu, tu może coś będzie, co? Tylko że ja nie jestem teraz w górach, ja jestem nadal na jakiejś polanie. Co tu było? Nic tu nie ma. O, o, a, podwiązka, czy jak to się tam nazywało. Oh my god! Oh my god! Czekaj, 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 ja muszę sprawdzić, co to jest, ale wydaje mi się, że to jest chyba prawdziwek. Gdzie tu jest ta moja aplikacja? To jest takie, nie? On jest nawet też na screenie z gry. Czy to jest to? Nie, nie, nie. On musi mieć biały. To jest chyba to. Nie, to nie jest też to. On ma w ogóle tutaj takie ala czarne, ale to chyba będzie... Wiecie, co to będzie? To będzie chyba nie to. To jest to. Koźlarz babka. Średnio cenny. No ale bierzemy, no co mam zrobić? No bierzemy. O, tutaj też, patrz, koźlarz babka, koźlarz babka i koźlarz babka. I koźlarz babka, jeszcze jeden, ty. Ile tu jest muchomorów, ty? A ten? A ten? To jest coś nowego. Tylko że on rośnie przy tym. Nie rób kurlu kurlu. Tylko że on rośnie, patrz, to jest krowiak pod... Nie, to nie jest krowiak podwinięty. To jest całkiem coś innego. Lisówka pomarańczowa nie, maślak nie, mleczarz nie, bo to musi być takie. Mleczaj wełnianka? Ja pierwszy raz coś takiego widzę. To jest grzyb, którego jeszcze nie mamy. Opiekunka miodowa, pieprznik jadalny, patrz, podgrzybek brunatny. Nie. Suchogrzybek złotopory, nie. Nie. Smardź, ja muszę smardzia człowieku znaleźć. O, to jest to. Gołąbek jadalny. To nie jest gołąbek jadalny. To nie jest gołąbek jadalny. Nie ma go nigdzie. Ale to tak czy siak jest chyba ten krowiak podwinięty. To będzie chyba to. To jest też to, no. Albo? <laughs> Ja nie Listówka pomarańczowa nie. A może ten? Nie wiem, na, na dwoje babka wróżyła. Mleczaj ryc też nie raczej. To jest chyba mleczaj wełnianka. To jest mleczaj wełnianka, tak mi się wydaje. Ja go wezmę ze sobą i zapytamy się dziadzia naszego kochanego. To też jest trujące, nie? Ty nie umie biegać. To on mi ostatnio o tym mówił, że, że to jest bardzo kiepsko do odróżnienia. A tu? To jest to samo. Ty, tu są same trujące grzyby. Dobra, tu mamy jakiś tartak i może przy tartaku będą jakieś fajne grzybki, co? Gdzie ja w ogóle jestem? Gdzieś już tutaj dochodzimy. Ja bym chciał iść, wiecie gdzie? Może gdzieś... Może tu? Tu może coś będzie fajnego, bo tutaj wydaje mi się, że taka troszeczkę lipa. Tam są pola, więc my, moi drodzy, wejdziemy sobie chyba gdzieś tutaj do lasu. Kurki, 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 kurki! Kurki! Nie ma nigdzie kur... Oh my god! Oh my god, dobra, chyba, chyba to jest dobre. To jest chyba szlachetniak, czy tam borowik, nie? Znowu muchomory, no co jest grane? Ty, bo ta gierka mi dzisiaj bardzo kiepskie muchomory daje. Grzyby znaczy się. To już chyba po sezonie na grzyby, bo tu nic nie ma, człowieku. Ja tu chodzę, szukam, tu nic nigdzie nie ma, ty. Oho! Co to zaś jest? Coś takiego żółtego, to jest chyba ten, nie? Na samym końcu. Ja tutaj znowu te fajne znalazłem. One są bardzo cenne. Patrz, to będzie... Może to jest to? Borowik szlachetny chyba, ale to jest żółte, patrz. Prawdziwek. Miejscami bywa dość pospolity. Hmm, czy to jest borowik szlachetny? A może borowik sosnowy? Może borowik sosnowy. Widzisz, on ma tutaj żółte te. Zazwyczaj nie jest odróżniany od borowika szlachetnego. Bardzo cenny. No i wszystko. I tu jeszcze mamy rodzinkę, patrzcie. Tu jeszcze jedna rodzinka. Tu jeszcze babyś. I tu jeszcze jeden. I tu jeszcze jeden. Ale czekaj, czekaj, bo jeden był chyba taki... Może być też trujący z tego, co mi się wydaje, z tego, co pamiętam, nie? Bo mi coś o tym gościu gadał, znaczy o tym grzybie. Tutaj był taki, co, co on jest... Na czerwono się chyba będzie świecił. Gąska? Nie, nie, nie. Gołąbek jadalny, wymiotny nie. Goryczak żół... Aha, to miało być, nie? Żółciowy, ale on musi być pomarańczowy. Więc normalnie tego bierzemy. I tu normalnie znaleźliśmy już rodzinkę. Ja już się fajnie, pięknie cieszę, że tyle tych grzybów znaleźliśmy, bo musimy być dzisiaj na pierwszym miejscu. I potem, moi drodzy, zajmujemy się paczkomatem. Będziemy jeździć jako InPost. Ja nie mogę, ile ich tu jest. Będziemy normalnie jeździć jako InPost, nie? I rozwozić paczki, człowieku. I później, i później, moi drodzy, dopiero sobie kupimy V C. O, widzisz, to jest ten. To jest ten trujący. Bo ma tak, jest taki żółty, widzisz? Więc nie możesz tego zbierać, tylko musi być, brązowy musi mieć kapelusz. Ten też nie, nawet go nie podnoszę. Ja jeszcze nie znalazłem tych grzybów, co rosną na, na drzewach. Ja, to na pewno gdzieś się na mnie patrzy i się uśmiecha non-stop, a ja po prostu przebiegam i skaczę jak jakiś obesrołek, a one na pewno gdzieś tu są i się uśmiechają do mnie, nie? Jestem w szczerym polu, nikogo tutaj na bank nie było, bo tylko ja znam tą miejscówkę. Widzicie? Ja tylko znam tą miejscówkę. Tu już są pola, więc tam na pewno nie idziemy, ale tutaj na bank coś znajdziemy, no ewentualnie tutaj w tych górach. Tam na, na bank będzie coś fajnego. Tylko znając życie, ja znowu będę musiał przez całą noc tutaj robić, a już jest czternasta trzydzieści cztery, ty. Ja tylko jeden koszyk zebrałem, to jest, zebrałem, to jest, to jest niemożliwe. Oho. Tu jest ten trujący. O! Podnieś pięćset grzybów, na serio? I patrz tego, nie? Do koszyka. Ja znasz, odrzuciłem ten koszyk, nie? Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle z tą grą. I tu do koszyka. I co dalej? I tu jeszcze jeden do koszyka. Oczywiście. I co dalej? I to wszystko? Czemu tak mało? O, patrz zaś ten! Pierdzący. Oho! Tu jest. Ukrył się. Przede mną. Do koszyka. Następny do koszyka. A to co? A to jest ta purchawka znowu, patrz. Ona już nie wybucha. Ja wybucha dalej. <laughs> Czemu one tak wybuchają? Na serio są takie grzyby, co tak wybuchają? Kurka. Kurka, kurka, kurka. Ale jedna tylko. Czemu tylko jedna kurka? Tu jest druga kurka. Gdzie jest więcej tych kurek? Tutaj gdzieś musi być wysypisko kurek, ty. Kurki, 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 kurki. Tylko dwie były? Nie, to jest niemożliwe. Tu już ktoś chodził i to zbierał. To kurki idą. Pokazują mi, gdzie mam iść, ty. Tu jedna jeszcze jest kurka. Skakuj tutaj. Tu jest jeszcze jedna kurka. Kurki, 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 kurki. Tu jest kolejna, patrz, widzisz? One się tutaj ukryły. I tu za chwilę będzie cmentarzysko kurek, wiedziałem! Kurki, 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 kurki. Stary, jak ja bym poszedł na grzyby takie prawdziwe, nie? Ja bym tak się darł, że to jest niemożliwe. Tu, cyk, pyk. Dobra, teraz ten koszyk muszę wziąć. Tu gdzieś mi jedna kurka spadła. Ku, tu jest. Kurki, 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 kurki. Jaka mini. Kureczka, pa. Jaki babyś. Mogę go zostawić, żeby jeszcze trochę podrósł. Dobra, czy to już wszystkie? Dobra, cmentarzysko kurek zebrane. I teraz tak, bo mnie strasznie ciekawi ten grzyb, który... Ja muszę przeczytać, gdzie ja go mogę znaleźć. Tu jest grzybopedia i mamy tego. Grzyb jadalny rosnący na chorych lub martwych drzewach. Grzyb nadrzewny występuje na martwych drzewach liściastych. Zazwyczaj rośnie w grupach po kilka osobników. Martwe drzewa, człowieku. Jak ja mam rozpoznać martwe drzewo? To jest chyba martwe drzewo, nie? Mamy dobrze. Ja nie widzę, naprawdę. Ja muszę znaleźć jakieś martwe drzewo, na przykład to. I tutaj powiedzmy powinno coś urosnąć, ale tego tutaj nie ma. Tutaj mamy kolejne chyba martwe drzewo, ale nic nie ma, nie? Więc idziemy dalej szukać kurki, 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 kurki. Nie gadaj. Nie gadaj, że znowu. Kurki. Pokaż, wskażcie mi drogę. Wskażcie mi drogę, baby. To jest niemożliwe, ty kolejne kurki. Kurki, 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 kurki. Dobra, chyba wszystkie. Oh my god. Nie gadaj.
Mm, biorę. F, nie? Biorę. I biorę. Jest git, jest fajnie. Patrz tego tu jeszcze, nie? O nie, koszyk pełny, więc muszę szybko zrobić tak zwanego swapa. I tu cyk i kolejna. Szlachetny, borowiki, fajne borowiki, ty. I tu jeszcze jeden. Tu naprawdę trzeba stanąć i się rozglądać. Ale za chwilę będzie ciemno. szesnasta czterdzieści dziewięć. Przecież dzisiaj jest chyba ostatni dzień odnoszenia grzybów. Dawaj mi jeszcze tego. Czekaj, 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 to stój. Ty idziesz ze mną. Na F, nie? Dobra, na F, bo mi się to zawsze myli. Wskaż mi drogę grzybków, grzybków. Borowiki szlachetne. Pra-, prawdziw-, prawdziwki to się chyba nazywa, nie? Prawdziwek. A nie, rzeczywiście, patrz, ja mam teraz w lewym dolnym rogu napisane sobota. Konkurs kończy się o północy. Ty, ja cały czas wam mówiłem, że tu nie ma tego, że tu nie ma, jak to się mówi, ee, dane znać, że który dzisiaj jest dzień, a tu cały czas pisał, tylko ja tego nie widziałem, ty. Jak ja na to, na to przeskoczyć, ja muszę cisnąć, no człowieku, patrz, jest siedemnasta trzydzieści sześć. Ty, może tutaj przy tym oczku wodnym coś będzie fajnego, co? Ta, tu jest fajna, czysta woda, jak w Chorwacji. Ale bym se tu popływał. To prawda jest zimno, ale i tak bym skoczył do takiej wody. Kurki, <laughs> kurki. No tu nigdzie nie ma... O, jest, dobra, jest. Jest jakiś. Tu nigdzie nie ma żadnych grzybków. Tak bardzo mało. Ja myślałem, że ja uzbieram wszystkie znowu te koszyczki. A tu, człowieku, oni mnie wyprzedzają z tymi punktami i może być lipa, nie? Co prawda ja tutaj zbieram teraz te szlachetne na tych szyszkach, jak sami widzicie tutaj. Jednakże wydaje mi się, że to może być niewystarczająco, bo zobaczcie, zamknij mapę. Ja muszę uzbierać te pięćset punktów, żeby być na pierwszym miejscu, a oni coś jeszcze mogą donieść. Co to jest? To jest też coś dobrego. Jeszcze gdzieś jeden powinien być. Kurki. Nie ma. Nie ma. Jest. Jest jeszcze jeden. Jest jeszcze jeden. Ja nie zdążę. Jest osiemnasta trzydzieści trzy. Za chwilę po ciemku będę grzyby podnosić, roznosić. Dobra, tutaj coś znaleźliśmy, ale to i tak chyba nie wystarczy. My tutaj mamy te borowiki szlach... Dosyć dużo ich tutaj rośnie, patrzcie. Także powinno być chyba spoko. Ja tu już pomału nic nie widzę. Ja muszę pomału latarkę sobie załączyć, człowieku, bo tu naprawdę już nic nie widać. Dobra, tu jest jeszcze jeden. Ja muszę mieć full koszyki, nie? Tu. Tu jest jeszcze jeden. Mam nadzieję, że oni niczego nie doniosą, żebym ja nie miał przech-, przechlapane. Ja muszę wygrać ten konkurs, no. Tu jest też jeszcze jeden, nie? Dobra, dawaj go. I co my tu jeszcze mamy? Tutaj gdzieś jeszcze jednego widziałem. Chyba już go nie ma. Chyba już go ktoś zjadł. Która jest godzina? dziewiętnasta czterdzieści jeden, moi drodzy, zostało mi jeszcze cztery godziny. Oh my god, dobra, mamy coś jeszcze. Jest git. Ty też jesteś git.
Masz tu gdzieś jeszcze jedną rodzinkę. Nie ma żadnej. Dobra, jest, jest rodzinka. Tu są sąsiedzi jeszcze. Więc bierzemy sąsiadów. Tu jest jeszcze jeden odosobniony sąsiad. I mamy prawie trzy koszyki. Dobra, jest ich trochę. Mamy już prawie, moi drodzy, trzy koszyki zapełnione. Dobra, są trzy koszyki zapełnione. Teraz muszę brać ten i zbieramy dalej. Bo mamy jeszcze w sumie cztery godzinki. Jeszcze się aż tak nie ściemniło, żebym nic nie widziała, bo Genowefa to musi widzieć dobrze. To już by było chyba na tyle, bo już się robi mega ciemno. Ciemno, ciemno, ciemno. Jest dwudziesta. Ty, dobra, jest dwudziesta pierwsza. Ja muszę auto przywołać już. Bo ja nie zdążę. Ja wiem, że tu jeszcze jakieś grzyby są i się do mnie uśmiechają. Ale jest tak ciemno, że ja naprawdę już nic nie widzę i nie zdążę. Bierzemy, moi drodzy, naszą Hondę. Dobra. I jedziemy. Co się dzieje, ty? Czemu on tak piszczy non stop? <laughs> Ja nie! Ja nie mam czasu na takie ślizgawki! dwudziesta pięćdziesiąt dwa! Jeszcze stare mi się chce jeść i pić, nie? Za chwilę coś się stanie, że zwymiotuję czy coś takiego i będzie lipa. A my zaraz będziemy na konkursie, ja tu cisnę. dwudziesta pierwsza, damy radę. A ta stara, ta stara, a ta stara Honda też wyciśnie, sto osiemdziesiąt. sto osiemdziesiąt jedziemy, dobra. sto osiemdziesiąt dwa, a tam to wycisło sto dziewięćdziesiąt jeden, nie? Jestem ciekawy, ile Polonez będzie jechał, bo będziemy musieli też przetestować jego prędkość. To tu jest grane? Ała. Czekaj, czekaj. Nie chciałem tak zrobić. Nie chciałem tak zrobić, ja nie mam czasu na takie rzeczy! Ty, bo za chwilę porzucę to auto. Jedź! Jedź, bo ja na konkurs jadę! Tu moje stare auto stoi. Wszyscy stoją, czekają, aż ruszę. Dobra, jesteśmy. Krzysztof. Krzysztof, ja tutaj dużo przywiozłam. Krzysztof, patrz, ja mam jeszcze... Czekaj, tutaj. Tin, tin, na którym jestem miejscu? Na piątym. Patrz, dawaj. Wchodzisz. Ile dostanę? Która jest godzina? dwudziesta pierwsza trzydzieści jeden. Ile dostanę? Jestem już na pierwszym miejscu! Oh my god, a ja mam jeszcze tyle koszyków. Patrz, kolejny koszyk. Jedzie. Chyba że będzie źle, to będzie lipa. Jedzie, patrz. trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt trzy punkty. Mam jeszcze jeden koszyk borowików, człowieku. Patrz, co tu się dzieje, ty. Krzysiu, jak tam? Patrz, ile mam punktów, a byłem na ostatnim miejscu. Patrz. Patrz teraz te trzy tysiące osiemset, ja już mam pięć koła kasy, ty. I mam jeszcze jeden koszyk, nie? Patrz, cyk. Jedzie. On jedzie, patrz. I co teraz? Patrz, trzy tysiące osiemset sześćdziesiąt siedem punktów mam. Jestem na pierwszym miejscu. Moi drodzy, musimy czekać, ponieważ za dwie godziny kończy się grzybobranie. Może przyjdzie Dominik z czymś, Bartek, Zofia, Kunegunda, Czak, Alicja, Magda, Serafina, Aleksander, Klau...
Masz jakieś pytania?
Nie. Wyjdź. Wyjdź. I moi drodzy, jest do, do wygrania wtedy pięć koła, więc będziemy mieli dziesięć. Więc jak ja to wygram, to człowieku, ja jadę do księdza i kupuję jego Mustanga. Dobrze, moi drodzy, czekamy do północy. Zostaje jeszcze dwie godziny. Ja nie wiem, co ja mam robić, bo ja jestem strasznie podekscytowany. Nie wiem, czy iść jeszcze coś podbierać? Nie, bo tutaj same muchomory były, z tego co pamiętam. Tu jest lipa i tak już nic nie widać. Wydaje mi się, że nikt nie przyjdzie, nikt nic nie doniesie. Ja będę teraz tutaj patrzał, czy ta punktacja się zmienia.
Ale patrzcie, byłem na ostatnim miejscu. Byłem totalnym nubem, jeżeli chodzi o grzyby. Ale ten borowik szlachetny, to on człowieku, on mi dał tyle punktów, że to jest niemożliwe. On jest, on jest prawie tak cenny, zobaczcie, jak smardz wyniosły. Ja go też muszę znaleźć, bo to jest taki bardzo fajny grzybek, który jest bardzo ciężko do znalezienia. Ja go jeszcze chyba nie znalazłem. On jest na samym końcu. Patrz, tutaj mamy. Tu jest trzydzieści w ogóle grzybów. trzydzieści, nie? Patrz, smardz wyniosły. Występuje w świetlistych miejscach na granicy lasów. Bywa znajdowany przy rzekach. Grzyb bardzo rzadki, więc musimy tak, znaleźć miejsce, świetlice, świetliste miejsce. Tu chodzi chyba, widzicie, o ten, nie? O słońce. I tutaj widzę rzekę. Miejsca granicy lasów, czyli musi być jakaś granica lasów, czyli się spotykałem dwa lasy. Powiedzmy iglasy z liściastym. Świeci słońce i jeszcze i dodatkowo jest przy rzece. Ale to i tak, ten borowik szlachetny. A kania ile w ogóle kosztuje? Kania. Czubajka kania, patrz. trzydzieści. Ale ten borowik to mi dał naprawdę przewagę teraz w tym, nie? dwudziesta trzecia wybiła, człowieku, ja tu siedzę jak na szpilkach, stoję, przepraszam. Patrz, nagrody, pierwsze miejsce pięć koła. To jest masakra, ty. Będziemy mieli ponad dziesięć koła. Krzysiu, jest dwudziesta trzecia, dwa, dwudziesta trzecia trzydzieści dziewięć. Myślisz, że ktoś tu jeszcze przyjdzie? Dorzucić tysiąc sto punktów? Przecież ktoś by tutaj musiał przynieść dziesięć koczyk-, koszyków borowików szlachetnych, żeby to ogarnąć. Czaisz to? dwudziesta trzecia pięćdziesiąt, Krzysiu. Proszę, powiedz mi, że nikt już nie przyjdzie. Patrz, ja, ja tylko tu jestem, nie tylko ja się podniecam tym konkursem. Tu nikogo nie ma. Tylko ja i Krzysiu. Ja i Krzysiu, Genowefa i Krzysiu. Krzysiu, pięć minut zostało, sześć. No Krzysiu, patrz na to, patrz, widzisz co się dzieje? Krzysiu już się patrzy na konkurs, nie? Kto wygrał? Patrz, wygrałem, człowieku. Nikt już nic nie doniesie, jest dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć. Czekaj, teraz jest pięćdziesiąt dziewięć i północ, patrz to. I co się stanie? Gratulacje, weź puchar i nagrodę. Konkurs zakończony, zwycięstwa Genowefa. Punkty nie są teraz przyzna... Patrz! Normalnie fajerwerki dostałem, patrz! Ja nie mogę, ty! Wow, ty patrz! Oh my god, o północy tak puścili? Wow, gdzie jest puchar? Czy muszę iść do... A tu jest puchar, patrz! Weź puchar i nagrodę. Mój puchar grzybiarza, mistrz grzybobrania, człowieku. Genowefa. Taram! I pięć koła dostałem! Wygraj konkurs zbierania grzybów. Dobra, już wystarczy tych fajerwerek, człowieku. I co, ja muszę to teraz dziadkowi zanieść i mu pokazać? Ja nie mogę, normalnie mam, człowieku, pato. Genowefa, mistrz zbierania Genowefa. Dobra, już wystarczy, ty człowieku. Już wystarczy. Wystarczy. Wystarczy, okej?
Wystarczy. Wystarczy, bo jest północ! Ja tym ludziom tutaj współczuję. Krzysiu, skończ już, już wystarczy, nie? W ogóle skąd lecą te fajerwerki? Ja bym chciał zobaczyć. Skąd one lecą? W ogóle ja za chwileczkę umrę chyba. Ty, no ja tutaj przyszedłem, gdzie, skąd lecą te fajerwerki? Już koniec. Ja tu za chwilę umrę, człowieku. I mi się już jakieś czerwone coś pojawia, bo jestem strasznie głodny i mi się chce pić. Dobra, tu na skróty pojedziemy, bo ja za chwilę umrę. Ale naprawdę umrę. Tak mi się wydaje, że w tej grze chyba też można umrzeć. Hamuj, to auto nie umie hamować, zapomniałem. Dawaj, wchodzimy. Tyru, i jabłuszka, szybko. O, no i wszystko. I kola do tego. Dobra, jest spoko. Krzysiu, wygrałam! Wygrałam! Słyszysz?
Witam ponownie w Azure Gas. Jak się autko sprawuje?
Jak się autko sprawuje? Panie, coś mi pan sprzedał, przecież to ledwo z miejsca rusza, pato.
A czy ja mówiłem, że to jest rakieta? Za te pieniądze ciężko o coś szybszego.
Uspokój się. Mogę z...
Witam ponownie w Azure Gas.
Jak się autko sprawuje? Teraz mu powiem to bardzo dobrze.
Jak się autko sprawuje?
Bardzo dobrze.
Cieszę się bardzo.
O, to wszystko. Ty, bo ja muszę jeszcze do Krzysia pojechać i się zapytać, co mi ma do powiedzenia. Bo przecież wygrałem konkurs, nie? Krzysiu! Ojejku, jak mnie te auta denerwują. Krzysiu! Krzysiu, wygrałem konkurs! Mogę sam porozmawiać, patrz. O, jest!
Gratulacje. Masz nosa do zbierania grzybów.
Dzięki.
Oby tak dalej.
A to mogę co tydzień wygrywać, ja? Powiedz mi dokładnie, na czym polega ten konkurs, mogę się go jeszcze raz zapytać. Dziadku, wygrałem konkurs! Ale czekaj, bo robię tak zwane kurlu, kurlu, kurlu. Dziadku, wygrałem konkurs! Jadę! Dziadku! <laughs> Dziadku, czekaj, on jeszcze nie śpi, ja muszę z nim pogadać. Dziadku, jak... Ta postać jest zajęta. No i poszedł spać, no co za typ, nawet mi nie pogratuluje, ty. Dziadku!
Moje gratulacje.
Patrz!
Słyszałem o twojej wygranej.
No.
He, zawsze wiedziałem, że będzie z ciebie dobry grzybiarz.
Okej.
Jeżeli masz jakieś grzyby do sprawdzenia, pamiętaj, że zawsze chętnie podpowiem.
Okej. A mogę ci pokazać... Patrz, pierwszy grzyb.
Krowiak podwinięty.
No to jest krowak podwinięty, widzisz?
Dawniej mówili na niego olszówka.
A mogę ci pokazać ten grzyb...
Co by tam nie mówili, nie zbieraj go. Jest śmiertelnie trujący.
Dobra. Czekaj, ja ci pokażę jeszcze puchar. Mówiłem ci, że to jest krowiak podwinięty? Patrz, ja sobie wezmę teraz ten puchar. Cyk. Mogę go zjeść? Nie da się. <laughs> Ja go wezmę tutaj, nagroda, i się go zapytam, czy on mi powie, co to jest. Dziadek!
A witam, witam. Co dobrego?
Nie widzę cię. Nie, nie mogę mu pokazać medalionu, ty. Patrz, zobacz! Dziadek! Dziadek się zbugował. Dziadek, zobacz! Patrz! Widzisz? Patrz! Patrz. Widzisz? Fajne, nie? Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Jeżeli chcecie więcej Mushroom Season, zostawcie koniecznie łapkę w górę i widzimy się na następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!